Plon to jest kasa, ale plon plus jakość to jest bardzo dobra kasa. Dlaczego trzymam ten kamień? Dzień dobry, cześć. Słuchajcie, jestem dzisiaj w okolicach Miłosławia w Wielkopolsce na plantacji cebuli. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego trzymam ten kamień, ponieważ ta cebula, która tutaj rośnie, jest tak twarda jak kamień. Sezon dwa tysiące dwudziesty drugi to bardzo obiecujący sezon dla producentów cebuli pod kątem sprzedaży, ale był on też wyjątkowo trudny, jeżeli chodzi o uprawę. Presja wciorniastków, mączniaka, stemphylium, to wszystkim spędzało sen z powiek. Jak wiemy, niektóre plantacje zostały tutaj zmasakrowane, jeżeli chodzi o, o żerowanie wciorniastka, niektóre pod kątem stemphylium. Rafał, gospodarz, u którego jesteśmy dzisiaj, postawił na odmianę Rokito, która jest naszą wiodącą odmianą w portfolio, jeżeli chodzi o świeży rynek i długie przechowywanie. Cechuje ją bardzo wysokie wyrównanie. Każdy producent wie, że plon to jest kasa, ale plon plus jakość to jest bardzo dobra kasa. A plon plus jakość to jest właśnie odmiana Rokito. Więc warto stawiać na sprawdzone odmiany takie jak Rokito, które zapewnią nam i plon, i jakość. Super twarda. Zobaczcie szyjkę. Idealnie cieniutka. Łuska. Patrzcie, jak silnie i mocno przylega. Zobaczcie, jakie wyrównanie. osiemdziesiąt procent cebul w kalibrze powyżej sześćdziesiąt milimetrów. Rokito przede wszystkim wyróżnia się bardzo dużą ilością zamkniętych łusek, co predysponuje tą odmianę do bardzo długiego przechowywania. Patrzcie na to Rokito. Idealny towar handlowy.
Dziś zbieramy Rokito. Pierwszy hektar już poszedł, jest na magazynie. Plon w granicach siedemdziesięciu ton. Na razie tak szacujemy na brudno, ale raczej wszystko tutaj będzie na worek, drobnego bardzo mało. Także kalibraż, wszystko w tym roku w porządku. Widać, że rok był dosyć trudny. Ziemia tak samo, yy, klasa czwarta B piąta tutaj w tym miejscu. Piaszczysta, ale jednak plon jest zadowalający.
Kolejną odmianą z naszego portfolio, którą również prezentujemy, jest odmiana trzy pięć pięć siedem. To już jest klasyka, jeżeli chodzi o portfolio marki Seminis. Odmiana, która przede wszystkim dedykowana jest na stanowiska, które są nienawadniane. Czym cechuje się odmiana trzy pięć pięć siedem? Przede wszystkim bardzo wiernym plonem, w większości w rozmiarze handlowym. Można ją przechowywać tutaj do końca maja. Jasna łuska, dobrze przylegająca, cienka zamknięta szyjka. To jest wszystko to, czego poszukuje rynek, czego poszukują sieci supermarketów, czego poszukują rynki hurtowe. Więc jeżeli zastanawiacie się Państwo nad odmianą, którą chcecie uprawiać na stanowiskach nienawadnianych, z myślą o sprzedaży typowo na worek, Zachęcam do spróbowania odmiany trzy pięć pięć siedem. Bardzo ciekawą propozycją z marki Seminis, z palety Risburgerów jest również odmiana Paquito. Jest to odmiana, która jest polecana przede wszystkim do sprzedaży na świeży rynek. Charakteryzuje się bardzo wysokim wyrównaniem, bardzo ładną, jasną łuską, która również bardzo dobrze przylega, cienka, zamknięta szyjka, no i przede wszystkim przechowywanie. Możemy ją przechowywać nawet do końca maja.